Wow, co to za miejsce? Czy to nowy challenge? Zaraz się dowiemy. Ojej, to butelka pysznej i lubianej przez wszystkich Coca-Coli. Jakie N ma szczęście. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. To mój ulubiony napój. Mmm, jakie dobre. Ojej, jakieś dziwne uczucie. Ja chyba... To okropne. Przepraszam, Mary, ale nie mogłam się powstrzymać. Lepiej sprawdź, co ty masz. Wow, Mary też dostała kolę. Ale jest jakaś niezwykła. To złota kola. Wow.
Okay.
Zobaczymy, co kryje ta piękna złota butelka. Odlot, czy widzicie ten kolor? Ta kola naprawdę jest złota. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego wspaniałego napoju. Co za rewelacyjny smak. Tak, butelka tego napoju byłaby warta fortunę. Ojej, mam teraz złoty język. Ekstra. Oj, coś mi w brzuchu burczy. Przepraszam, N, też nie mogłam się powstrzymać. Tylko spójrzcie na twarz N. Jest cała pokryta złotym pyłkiem. Tak, N, jesteś księżniczką. No to co, gotowe?
Hmm.
Co tam jest? Otworzyłam pierwsza. Jakie wspaniałe i apetyczne rolki. Ej, one są moje. Nie mam zamiaru się nimi dzielić. Okej, spróbujmy pierwszej. Ostrożnie, powoli. Och, to jest takie pyszne. Nie można poprzestać na jednej rolce. Rewelacja. En, masz swoje danie. Nie przeszkadzaj mi w delektowaniu się moimi pysznymi rolkami. Popiję wszystko sosem. No dalej, twoja kolej. Co to jest? Ogórek? Serio? <laughs> Co za ubaw! Daj mi spokój. I co mam z nim zrobić? O, chyba mam pomysł. Z takim zadaniem poradzi sobie tylko prawdziwy miecz. No to do dzieła. Moja praca skończona. Ej, Mary, wszystko w porządku? Przy okazji ogórki są bardzo dobre dla skóry. No dobra, czas na mój posiłek. Bierzemy troszkę ryżu, robimy z niego kulkę i zwijamy w ten sposób. Super, wyszły niezłe roleczki. Spróbujmy.
Mmm, to jest naprawdę dobre. Myślę, że zjem wszystko do ostatniego okruszka. Nie można pozwolić, żeby takie wspaniałe danie się zmarnowało. Jaki fajny miecz! Musiałam być samurajem w poprzednim życiu. Ups, sorry Ann, chyba troszkę źle obliczyłam swoją siłę, ale i tak wyglądasz naprawdę super.
Oh no!
Okej, nie martw się, zaraz coś wymyślę. Widzisz? Twoja fryzura jest jak nowa. Hurra! Co czeka nasze bohaterki w nowym wyzwaniu? Wow, tylko spójrzcie na ten cudowny złoty popcorn. Tak, smakuje i wygląda idealnie. Przykro mi, Ann, ale Mary nie zamierza dzielić się swoimi smakołykami. Powinnaś zobaczyć, co ty dostałaś. To wiaderko popcornu, ale gdzie jest popcorn? Pewnie jest gdzieś tam w środku, prawda? Ojej, czy to opakowanie ma w ogóle jakieś dno? Dziwne. To są jakieś ziarna kukurydzy, ale to wcale nie jest popcorn. Zgadza się, to nie jest popcorn. Ale można ich przynajmniej spróbować.
Hmm. Uh.
Jakie malutkie ziarenko. Auć! Jakie twarde! Tak, to nie jest to, o czym Ann marzyła. Ale chyba ma jakiś pomysł. Co ona kombinuje? No oczywiście! Można przecież użyć prostownicy do podgrzania ziarenek kukurydzy i zamienić je w prawdziwy popcorn. Ale fajnie to wymyśliłaś. Dzięki! Ale potrzeba dużo czasu, żeby zrobić popcorn w ten sposób. Ann wsadziła kilka ziaren kukurydzy naraz. I... Wow, to wygląda jak magia! Niewiarygodne. Mary też jest pod wrażeniem sztuczki Ann. Dziewczyny zdecydowały się na wymianę. Wygląda na to, że zwycięzcą tego wyzwania jest przyjaźń. No to co, sprawdzimy, kto zacznie? Serio? No dobra. Wow, jaki wspaniały złoty tort! Ann nawet nie patrzy w jego stronę. Za chwilę odkroję kawałeczek. Jest boski! Nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Rewelacja! I cały ten wielki, pyszny tort jest tylko mój. No, pierwszy kawałeczek zjedzony, ale to dopiero początek. No daj mi chociaż ugryźć. Nie. To było naprawdę dobre, najadłam się.
Jak dużo słodyczy! Zacznę od czekolady. Uwielbiam czekoladę. Ale po co jeść samą czekoladę, kiedy można zrobić fantazyjną, słodką kanapkę z czekolady, wafli i żelkowych misiów? Właśnie w ten sposób. Och, jak to pysznie wygląda. Pierwszy kęs? To jest po prostu niewiarygodne. W moich ustach jest wręcz eksplozja smaków. Pyszności. O, jeszcze trochę zostało. No dalej, dziewczyny, nie przeciągajcie. Wow, czy to złoty burger? Chyba jest zrobiony w całości ze złota. Szkoda jeść coś tak pięknego. Chociaż N nie wydaje się tak myśleć. A co ma Mary? To jakiś żart? Nawet nie można nazwać tego kanapką. Ciekawe, co ona zrobi. I chyba ma jakiś fajny pomysł. Po co jest szklanka? Zobaczymy. Ojej, Mary zrobiła słodkiego małego burgera.
Okay.
Zaraz się dowiemy, jak smakuje. No, chyba całkiem dobrze. Podczas gdy Mary zajada się swoimi pseudoburgerami, ja spróbuję prawdziwego przysmaku. Och, jaki ogromny, soczysty burger! Szaleństwo! Tak, takim burgerem można się najeść na cały dzień. No jak? Super! Ojej, chyba ten burger pomalował zęby N na złoto. To jednak nie jest zbyt duża cena za tak niesamowity obiad. Mary chyba zostały jeszcze okruszki z jej mini burgerka. Po co wyrzucać takie pyszności, skoro można je po prostu zjeść? No i proszę, nasze bohaterki pomyślnie przeszły kolejny test. Dobra robota, dziewczyny. Sprawdźmy, kto będzie zaczynać. Wygrywam. Sprawdzam. Ale odlot. Baskin Robbins to moje ulubione lody. Cały kubek dla mnie. Tak, to jest po prostu najlepszy dzień w moim życiu. Spróbujemy pierwszą łyżkę. Smakuje po prostu bosko. Czuję, że uporam się z tym wiaderkiem w mgnieniu oka. Co tak siedzisz, N? Podnoś swój klosz. Ojej, nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda naprawdę pięknie. Mam nadzieję, że jest przynajmniej jadalne. Próbuję. Mmm, to jest pyszne! Wygląda na to, że tym razem obie bohaterki mają szczęście. N delektuje się swoimi wykwintnymi złotymi lodami.
Mm. A Mary je swoje ulubione Baskin Robbins. Chociaż Mary ma więcej lodów. Ale tym razem jest gotowa podzielić się ze swoją przyjaciółką. Dziękuję bardzo. Pyszności. No pewnie. Mam nadzieję, że nasze bohaterki są gotowe na pierwsze wyzwanie. Britney będzie musiała jeść widelcem, byle tylko nie dostała zupy. Nancy ma łyżkę. Można jej użyć jako lusterka. Z kolei Jen będzie używać do jedzenia pałeczek. No to otwieramy. Wow, czy to Coca-Cola? Kto nie kocha Coca-Coli? Ale jak można ją pić widelcem? Jakieś pomysły, Britney? Hmm. Hej, uważaj! Możesz rozlać całą kolę. No cóż, picie coli widelcem to prawdziwe wyzwanie. Ojej, wygląda na to, że palec Britney utknął. Biedactwo. Chyba będzie potrzebowała pomocy. Hurra, palec jest wolny. Chyba zostało na nim troszkę coli. Ale to jest całkowicie wbrew zasadom. Przykro mi, Britney, będziesz musiała znaleźć inny sposób. No oczywiście, widelec nie wejdzie do butelki z kolą, ale jeśli go obrócić w drugą stronę, to co innego. O tak, jest kropelka upragnionego napoju. Oczywiście ta metoda zajmie dużo czasu, ale Britney poradziła sobie tak czy inaczej. Ej, ostrożnie, Ann! Otwieranie butelki coli okiem nie jest najbezpieczniejszym pomysłem. Okej. Teraz Ann będzie próbowała cieszyć się smakiem coli za pomocą pałeczek. To jest pyszne! Ta metoda też nie jest najszybsza, ale mimo wszystko działa. Ważne jest, żeby wyliczyć odpowiednią trajektorię. Okej, mam. Teraz nalewamy kolę w ten sposób. Jakie pyszne!
Mmm, yummy.
To zupełnie jak syropki, które dawała mi babcia w dzieciństwie. Tylko kola smakuje lepiej. Ej, i to wszystko? Yes! Wygląda na to, że wypiłam to najszybciej. Sorry dziewczyny, ale łyżka jest fajniejsza niż widelec i pałeczki. A może uda mi się w ten sposób? O nie, tylko nie to! Aj! Mój nowy strój! Moja buzia! To straszne! Kurczę, cała się oblałam i w dodatku przegrałam. Do bani! Wystarczy troszkę wyobraźni i nawet proste przedmioty jak widelec, łyżka czy pałeczki mogą być wykorzystane do najbardziej niezwykłych celów. Co za wspaniałe solo na bębnach! Ale wygląda na to, że trochę się rozproszyłyśmy. Sprawdźmy, co my tam mamy. Wow, jaki apetyczny makaron! I co za wspaniały aromat! Dziewczynom pewnie już ślinka cieknie. Ojej, Britney udało się nałożyć cały makaron z opakowania na widelec. Jaka ogromna kula makaronu! Jak to teraz zjeść?
Wow! Nic nie stanie na przeszkodzie między głodnym człowiekiem a pysznymi kluskami. Britney tak szybko uporała się z całą paczką makaronu. Ostrożnie, to jest dość pikantne danie. Z moimi pałeczkami bez problemu poradzę sobie z tym makaronem. Jaki on jest pyszny. Mmm, rewelka. Ostry tak jak lubię. To jest to. Jeszcze troszkę. Wygląda na to, że to wszystko. Teraz twoja kolej, Nancy. Mm, w porządku, spróbujmy. Bierzemy troszkę... Dobra, troszkę mniej. Kurczę, co się dzieje? Biorę troszeczkę makaronu. Serio? Tym razem szczęście nie jest po mojej stronie. Burgery. Kto nie kocha burgerów? Oczywiście, że wszyscy je kochają, ale jedzenie burgera łyżką to wyzwanie. Zobaczmy, jak Nancy sobie z tym poradzi. Wow, wygląda na to, że Nancy dała radę pokroić burgera łyżką. Pierwsza porcja trafiła do ust. Pyszności. Dobra robota, Nancy. Spróbujmy. Zaczniemy od bułki. Mmm, świetnie. Teraz liść sałaty. Dalej pomidor. Mmm, jaki soczysty. I na koniec najlepsza część. O tak. Britney też wykonała zadanie. Teraz kolej N. Tak, pałeczki i burger to nie jest najlepsza kombinacja. Podczas gdy dziewczyny cieszą się swoimi burgerami, N walczy, by zjeść chociaż kęs. O nie. Wygląda na to, że burger N jest na całym stole, ale może dzięki temu będzie jej łatwiej. Wow, no czasami złe rzeczy, które nas spotykają, niosą za sobą coś dobrego. N dobiera się do kotleta. Jaki soczysty! Tak czy inaczej, N zjadła swojego burgera. Ale wygląda na to, że Britney jak na razie prowadzi w naszym konkursie. Co? Tylko jedno danie? To dziwne. Ciekawe, co tam jest. Wow, to czekoladowa fontanna. Cała masa czekolady. Britney chce spróbować pierwsza. Zanurzyła swój widelec w czekoladzie. Nie uda się jej zjeść zbyt dużo czekolady w ten sposób, ale lepsze to niż nic. Dlatego smaku warto się wysilić. Teraz N spróbuje skosztować tej czekolady pałeczkami.
Mmm, jest pyszna. Nancy jest chyba najszczęśliwsza ze wszystkich. Zobaczcie, ile czekolady można nabrać łyżką. O tak. Hmm, chwila, mam pomysł. O tak, ostrożnie. Mój genialny wynalazek działa. Sorry dziewczyny, ale fontanna jest zamknięta z powodu konserwacji. To było takie dobre. Ojej, wygląda na to, że Britney dzieli teraz pierwsze miejsce z Nancy. Dziewczyny, przygotujcie swoje sztućce. Czas spróbować nowego dania. Co tym razem dostaną nasze bohaterki? Wow, spójrzcie na ten wielki talerz Skittlesów. Wygląda na to, że Nancy jest gotowa zjeść łyżkę tych pysznych drażetek. Mm. Jakie słodkie! Jak dużo smaków mieści się w jej ustach. Nancy je Skittlesy jak płatki śniadaniowe. Myślę, że wiele osób nie miałoby nic przeciwko zjedzeniu takiego pysznego śniadania. Dobra robota, Nancy. Jedzenie Skittlesów łyżką nie jest takie złe, prawda? A teraz zobaczmy, jak poradzi sobie Britney ze swoim widelcem. Nie można nabrać nim tyle Skittlesów co łyżką, ale i tak lepsze to niż nic. No i proszę, drażetka za drażetką, widelec po widelcu. Super, Britney też sprostała zadaniu. Została tylko N. Ale jak to? Może ten tutaj? Nie, ten tutaj. No dalej. Udało się! Dobra, chodź tu do mnie! Ojej! O nie, Britney! Jakie ładne gwiazdki! Czy wszystko w porządku? Kto wiedział, że Skittlesy mogą być tak niebezpieczne? Przykro mi, N, ale tym razem nie masz szczęścia. Znowu. Na raz, dwa, trzy. Ojej, kukurydza! Britney od razu nabija kukurydzę na widelec. Czas spróbować. Jest naprawdę dobra. A jak już raz spróbujesz tego smakołyku, to trudno przestać. Dziewczyny mogą tylko zazdrościć. Jedzenie kukurydzy widelcem jest bardzo wygodne. Dobra robota. Teraz przyszła kolej N. No dobra, może spróbujmy tak. Nie, nie udaje mi się. A może tak? Też nie. O, mam pomysł. Ciekawe, co wymyśliła N. To świetny pomysł. Jedzenie kukurydzy jest teraz o wiele wygodniejsze. To jak jedzenie grilla, a ręce w ogóle się nie brudzą. Wspaniale, świetnie sobie poradziłaś, N.
Pyszności. Poważnie? Ja mam jeść kukurydzę łyżką? Może spróbuję obrać ją w ten sposób. Albo w ten sposób. To nie działa. Ojej! Przepraszam, Britney, ta kukurydza jest taka nieprzewidywalna. Kurczę, przegrałam. Sztućce w gotowości? No to zaczynamy. Wow, spójrzcie, ile tu chipsów. A wy lubicie chipsy? Jakie są wasze ulubione smaki? Napiszcie w komentarzach. Ojej, wygląda na to, że jedzenie chipsów widelcem nie jest najwygodniejszym sposobem, ale można wziąć jeden chips w ten sposób. Mmm, jak chrupie. Super. Nie można zjeść dużo chipsów w ten sposób, ale czasem chce się rozciągnąć zabawę. Z kolei N udało się złapać jednego chipsa pałeczkami. Mmm, jakie pyszne! Spójrzcie, jak szybko ta wieża z chipsów znika. Dobra robota, N. Teraz twoja kolej, Nancy. No dobra, spróbuję. O nie, wieża Nancy rozjechała się po całym stole. Może w ten sposób się uda? No dalej, właźcie na moją łyżkę. Głupie chipsy. Podsumowując, gratulacje dla Britney za zasłużone zwycięstwo. Srebrny medal idzie do Nancy.
Yeah.
A trzecie miejsce zdobywa N. Dziewczyny, wszystkie świetnie sobie poradziłyście.